Czy sarkazm jest oznaką narcyzmu? Sarkazm sam w sobie niekoniecznie jest oznaką narcyzmu. Sarkazm jest formą humoru, która wykorzystuje ironię lub kpiny do wyrażenia punktu widzenia. A wiele osób używa sarkazmu bez wykazywania narcystycznych cech. Jednak sarkazm może być wykorzystywany przez narcyzów jako narzędzie do manipulowania i kontrolowania innych. Narcyzi, czy w ogóle toksyczni ludzie często używają sarkazmu, aby poniżać innych, umniejszać ich lub poczuć się lepszymi. W tym kontekście narcyzm może być oznaką narcystycznego zaburzenia osobowości. Ważne jest, aby pamiętać, że sam sarkazm nie wystarczy do zdiagnozowania narcyzmu. Co ciekawe, wśród osób toksycznych, czy też bardzo często prostaków, chociaż często to idzie w parze, utarł się schemat, że sarkazm jest dowodem inteligencji i przenikliwości. Owszem, jest, ale pamiętajmy proszę, że u toksyków ta inteligencja czy przenikliwość wyraża się niepohamowaną potrzebą obrażania innych, bez ponoszenia konsekwencji. Narcystyczne zaburzenie osobowości jest złożonym schorzeniem, które wymaga formalnej diagnozy przez specjalistę od zdrowia psychicznego.